Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet, a dzisiaj zagramy sobie na kopaniu w, na tajemniczym serwerze. Um, jestem na innym koncie, jestem na koncie Miakielko, a to z tego powodu, że moje konto Miaklo jest zepsute i jakby jest na, jest jakby są dwa niki Miaklo i jakby te konta się zmieszały i jest całkowicie zepsute, więc postanowiłem sobie zrobić jakieś inne konto Miakielko. Nie wiem, czy to zostanie to zepsute, mam ósmy level, no i mało osób mnie zna, bo tylko te konto jest znane z odcinka z, Błażej, z Błażejem na jego kanale, więc zostawcie na początek łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj tam na dole, to jest bardzo ważne, bo tak, wraz z dzwoneczkiem, a my możemy już przejść do odcinka, a najpierw intro. Dobra, jestem na kopaniu, jest problem w tym, że na tym serwerze, no, mimo że nagrałem z niego odcinek, to tak czy siak em, bardzo mało osób gra, no i, no i nie mogę, chciałem znaleźć mapę, która byłaby na przykład duża, no bo to jest bardzo gra mało osób, jakaś tutaj Polska osób wbi wbiła sobie tutaj, ale przypadkowo, e, więc naprawdę słabo będzie, ponieważ no skarbu to chyba nie, otw nie otworzę, no chyba ta Polska nie wyjdzie. E, tak nagrywam, tak nagrywam, fajnie jakby było, jakby ona ciągle była, ponieważ no by mi pomogła, pom pomagała w otwieraniu skarbów. Mam nadzieję, że uda się po prostu i że nie wyjdzie mi chociażby, bo wiecie, no mityczny skarb to byłoby fajnie się dokopać do mitycznego. Um, chociaż zobaczymy, jak to będzie, bo teraz będzie bez pomocy kompletnie prawie widzów, tylko właśnie z Polską osiem, no chyba że ktoś jeszcze inny dołączy. Nikomu nie mówiłem, że nagrywam, więc no po prostu ma farta widocznie. No zobaczymy po prostu, jak to będzie. Może jest prosto, bo po prostu mało osób mi zabiera y, tutaj kryształki, tylko ta Polska osiem. No ale nie gra jakoś tak za, za dobrze, nie no, gra normalnie, więc no łatwo teraz mogę zrobić sobie właśnie lasera pięćdziesiąt, to jest spokojne, fa fajne. No okej, dobra, niech ci będzie, przyjmę cię, proszę bardzo, kliknąłem, mam cię w znaj. Niech ci będzie, co tam, nic mi to nie, nie boli w sumie, więc mogę się cię w sumie mieć. Dobra, już ci dałem tam do znajomych. Um, laser za pięćdziesiąt, mam laser za pięćdziesiąt. Um, możesz kopać ze mną. Odcin... Odcinek z kopania nie wiem, kiedy będzie, o tak napiszemy. Eee, bo nie wiem, ponieważ nagrywam to dosyć długo, ponieważ będę robić zapasowe filmy, bo będę za niedługo wyjeżdżał na wakacje. Znaczy to nie jest na wyjazd na wakacje, ale po prostu mam jakiś holo, hor, ho, harmonogram, no i, no i są dosyć fajne i fajnie, no i no chyba fajnie, no. No fajnie, chyba lepiej, żeby mieć odcinki na zapas, niż żeby po prostu tego. Eee, nie wiem, czy jesteś prawdziwy. Yy, na nowym filmie u Błażeja jestem. Na nowym filmie u Błażeja jestem. Więc tam możemy sobie sprawdzić, że to ja jestem. E, Okej, jesteśmy w tym miejscu. E, pierwszy raz coś widzę na oczy. Tak, nagrywam, no przecież, no wiadomo, ja bym, ja bym nie kopał na nowozelandzkim. Po co? Po co miałbym kopać na nowozelandzkim, to ja nie wiem. Więc nagrywam.
Kurczę, ciekawe jak to będzie, ciekawe jak to będzie. Jak na razie mam tak średnio, bym powiedział. No ale oczywiście no, nic nie poradzę na to, że tutaj kopię sam prawie, tylko ona troszeczkę tam coś tam, coś tam pomaga. Coś nie wiem, nie za bardzo. Poślub mnie napisała, co? Jak można poślubić kogoś? Ech. Dobra, kopiemy tutaj co pięć. O, mamy szansę. Może będzie oddawarka na... Jest! Jest, jest oddawarka! Jest! I ładnie, dobrze trafiliśmy, idealnie. Idealnie powiedziałem, po- idealnie trafiliśmy. Noż idealnie, no. Idealnie być nie mogło. Idealnie być nie mogło, po prostu. Oba, tu rozkopiemy przed, tutaj przed wyjściem, żeby mieć potem prościej z wychodzeniem w sumie. Ale jaj! Super! Świetnie! Świetnie, świetnie, cieszę się niezmiernie, że tutaj taki okaz nam się trafił. E, po prostu wow. E, gdzie bym najlepiej kopał? No oczywiście wiadomo, że najlepiej bym kopał tutaj, no bo tutaj będzie najlepiej, więc kopiemy tutaj w sumie. Dwa, trzy, za chwilę będzie napływ lawy, no bo to jest spokojne kopanie, na szczęście fajne. Bo tutaj mnie główka nie boli, a mnie głowa teraz boli ostatnio, więc naprawdę ten odcinek na hardcora robię. Ale spokojnie, to tam, to spoko, ja mogę sobie grać, jak tak spokojnie jest tutaj. Wow, dobra. Tutaj będziemy mieć. Okej, ma jeszcze tutaj. Dobra, pięknie, idealnie. Mam siedemdziesiąt jeden zoinów, więc pozbieram sobie na serię za, za sto. No ale ranking to jest wspaniały, naprawdę dwie osoby, trzydzieści na punktów, a sto dwadzieścia jeden. E, dobra, no lecimy, lecimy. Już jej odpisałem tam kilka rzeczy. E, tu jest bardzo fajne. O, dobra, ja pamiętam, że tam taki t-, y, y, tego sposób by Camlox, bo zobaczyłem. O, że właśnie jest, y, tutaj jest boom. I no i można zrobić tutaj szybko kryształki. Naprawdę, y, no bo tak po prostu sobie oglądam odcinek i jakoś tam właśnie takie coś było. Ja takie, wow, wow, wow. A czy coś takiego, czy coś takiego widziałem? O, i tutaj tak samo jest, więc naprawdę to jest bardzo fajny sposób na zarabianie kryształów, naprawdę wam mówię. Serio? To sobie teraz tak myślę, wow, ej, wow, naprawdę niezły sposób Camlox. Znaczy wiadomo, że pewnie to on nie odkrył, no ale naprawdę sposób, y, naprawdę zacny, ja muszę przyznać, aż jestem w szoku, tak, bo teraz go pierwszy raz tak używam i jest on miód malina, no patrzcie, no. Uwaga, czy tu będzie? Y, uwaga, go Rare Treasure, zobaczymy co będzie z niego. Mm, zobaczymy, zobaczymy. Claim. Mam dwieście, wow! I ekstra pocket. Ek, mam ekstra pocket. No nieźle, ziomy. O! Kolejne będą skarby. Halo, kolejny. Gdzie to jest kolejny skarb? Powinien być. Ale ja nie wiem. Nic nie mówię.
Nie ma, ktoś ma zawał, nie, ma zawał. Czy tu będzie skarb? Skarb! Chodź, skarb, skarb, skarb. Kurczę. Chodź na dół. A to... LOL, na trzy osoby. Nie da się tego otworzyć skarbu, przecież tam pisał na trzy osoby. Ja, ja nie ogarniam B S P czasami. Czemu tam pisze trzy osoby, a jeżeli mamy dwie, os-, dwie osoby? No to przepraszam bardzo, jak mamy otworzyć skarb? Nie ogarniam. Nie ogarniam B S P teraz, teraz, w tym momencie. Bo czemu tam pisze na trzy osoby tam pisało? Jak przecież nawet kurczaczki, ziemniaczki tam... Nie, nie mamy tylu osób, no to, to <laughs> trochę bez sensu. Halo, halo, craft now. O, craftowanie jak w Minecrafcie. Ej, no co za patologia. E, mam laserek za dwieście, mam laserek za dwieście, naprawdę przy-, przyjemnie się gra, naprawdę, tak spokojnie, o, no, tak, takie kopanka to ja lubię. I dobrze nam nawet idzie, bo mam laserek za dwieście. Mam laserek za dwieście, na początku będziemy kopać, a potem najwyżej się będzie dawało bombę, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy jak to tam będzie. Nie? Okej! Ale naprawdę dużo skarbów. Dużo skarbów mieliśmy, ale niestety tamto ominięte. Yy, no i najlepiej byłoby oczywiście zrobić takie coś. Ona też postawiła. LOL! Tego się nie spodziewałem. Dobra, zabrałem chyba coś, nie wiem co. Dobra, będziemy mieć ten. Czy to jest dobre piekło, takie średnie bym powiedział, ale nie ma tragedii, mogło być gorzej. Teraz musimy stąd jakoś spaść. Okej, blisko lawy. Blisko lawy. Błagam, żeby był za dw-, na dwa, proszę. Jest na dwa. Jest cudownie, uwaga, mam trzysta osiemdziesiąt pięć punktów, a teraz ile będę mieć? No nie wiem, nie wiem czy dużo, ale, ale będzie spoko. No i pięknie. Ile będę mieć punktów, to nie wiem. Nie wiem, po co ona uciekła, skoro tu mamy piekła, no ale okej. Ale ja się nie przejmuję, ja mam dobry laserek, to mogę sobie sam te piekła wykopać. A więc nie muszę tutaj jakoś gonić za nią, bo ona nie ma lepszego laserku teraz ode mnie. <laughs> Ja nie lubię, jak ktoś ma lepszy laser ode mnie, ja muszę gonić kogoś, nie? To jest takie straszne, nie lubię tego. O nie, tu się reklamuje, no jak chcecie, możecie wpaść, <laughs> nie wiem. Um, ja tu kopię bynajmniej piekło, inferno to jest, inferno. Jak dla mnie to piekło powinno się nazywać hell, ale w sumie też po angielsku hell to jest diabeł. To w sumie może inferno jest takie bardziej łagodniejsze może w sumie. Może hell jest dwuznaczny, bo hell to też piekło, ale hell, piekło to wiecie, to też takie piekło, piekło, piekło. <laughs> Więc yy, nie wiem. Weźmy te T N T, bo w sumie nie są jakieś ciężkie do rozwalenia. A mamy tu czeluście, no więc, aha. Dobra, dobra, to ja może, o, to, o, to będzie opłacalne, bo to mamy to i chyba to też nam rozwali, chociaż nie jestem pewien. No nie, nie rozwali, ale mamy bynajmniej, no to chodź, no, no dobra, no to, no to kop za mną, no to będzie dobrze. To chodź za mną kopać na i będzie git, w sumie. Nie ma problemu, tylko musi za mną na dom wyjść. Ja tu postaram się czekać, ale wiesz, ale wiesz, jak ja jestem szybciorek, ale nadąż, nadążasz, no to spoko. Spoko, ziomek jesteś, ziomek. Dobra, tutaj chodź, kopać. Się ty wyrabiasz, tak troszeczkę wyrabiasz, wyrabiasz. Em, teraz tutaj, tutaj idziemy, tutaj. To mamy u góry. O, pięknie.
Pięknie, teraz tutaj może. Um, gdzie będzie kolejny? O, tam jest dużo piekła. Ile tam jest piekła? Oh my gosh. Dobra, teraz tutaj. Świetnie zdążysz, mi się wydaje. Dobra. Ale tu jest naprawdę dużo piekła, więc nie ma co się martwić w sumie. E, tylko będzie problem z wyjściem, bo ja mam dwadzieścia sześć. E, napiszę, ile masz zojnów, bo ja mam dwadzieścia sześć i jestem, jesteśmy w kupie, ponieważ e, no drabinę, po, nie starczy mi na drabinę. I jest to problem. To daj drabinę, ja mam dwadzieścia sześć zojnów. Y, chodź tutaj, chodź tutaj, no kurczę, muszę, co? Ho, ho tu. Ho tutaj. Ech. Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj. Proszę. Chodź tutaj. Postaw drabinkę, please. Please, postaw drabinkę. Będzie mi miło, jakbyś postawiła tutaj, o, u góry, tutaj ładnie pisz, pokazuj. No dobra, nie będę się czego czepiał. Mogła lepiej, ale dobra, chociaż jest. To najważniejsze. Dobra, tutaj możemy zrobić takie coś, dobra. Kupię trzy duże bomby. No i tutaj za pięćdziesiąt miejsca i będzie idealnie. Pozdrawiam Polska osiem. Pozdrawiam, napiszę, żeby potem się więcej razy nie pytała. E, oj, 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 co ja zrobiłem, to już nie wiem. Nie, nie myślcie, że ja jestem pro, bo ja jestem noob. Spokojnie. Jestem tylko zwyczajnym noobkiem, który gra w tą grę. E, dobra, tutaj sobie postawimy w sumie. Tak, takich, oczy, takich dobrych miejscach. No ale oczywiście tu nie ma takich bardzo dobrych miejsc, ale... No ale jakieś tu się znajdą, czy się znajdą. Więc chociaż coś. Dobra, o, idealne, to był idealny lub. Tutaj y, ideal. Y, dobra, nie wiem, serio, tak naprawdę nie wiem to. Nie wiem, gdzie mam stawiać te bomby. No dobra, tutaj stawię, bo tu może być ok. Ym, no dobra, jest ok. A, no i jeszcze może tutaj. Y, tutaj, nie wiem, zobaczymy, mam nadzieję, że będzie dobrze. Tak, no przecież te konto było na odcinku. No to jak mogło być nieprawdziwe? No jak? No ja nie wiem. Jak mógł być nieprawdziwy, no skoro te konto było. O, mam piekiełko. Schowało mi się piekieło. Dobra, nie wiem, czy to było dobre, ludki, napiszcie mi, raczej to nie było zbytnio dobre. No ale kopmy sobie ten nether. Nie, dla mnie nether... Właśnie nether w Minecrafcie to jest piekło. To czemu tutaj jest czeluść? Nie ogarniam. Czemu to jest różowe? Nie ogarniam tego troszeczkę. Tak, nie rozumiem. <laughs> Dobra. Nether, nether, ale serio, jak, czemu to się nazywa nether? Sorry. Jestem czepialski bardzo, no. No ale jak ma się nazywać nether, no? No ludzie, no. Szanujmy się. Wiem, że ale są haki, żeby mieć ten sam nick. Jak chcesz. Ja jestem prawdziwy. Najwyżej obejrzysz ten odcinek i się dowiesz, no to nie.
Są haki, no jakie haki? No chyba triki bardziej, no. Jezu, haki nie istnieją, ludki, haki nie istnieją. Haki to chyba w głowach istnieją. <laughs> Tak, dobra. Idziemy tu. Ile mam? trzy tysiące dwieście. Więc to jest dobry wynik, średnio bym powiedział, ale nie jest najgorszy, może będzie te siedem tysięcy, może. Fajnie jakbym znalazł skarb. Fajnie jakbym znalazł. Więc spróbujmy go znaleźć, bo jakbym znalazł skarb, jakby był za dwa, to byłoby cudownie i ślicznie. No ale oczywiście nie mogę wiedzieć, nie mogę mówić, że wszystko wyjdzie. No więc trzeba uważać. Mam nadzieję, że pójdzie po mojej myśli i będzie ten skarb, będzie na dwie osoby, no i będę mieć jeszcze więcej punktów, no to i będzie, no i zoinów też. W sumie wszystko naraz, ładnie, pięknie. Wow! Ale walła bomba. Ale walła bomba do piwnicy, napisała na tablicy. O, hejka! Słyszę, słyszę skarb, słyszę skarb, słyszę skarb, będzie skarb. Więc chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Chodź, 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 proszę cię. Jesteś potrzebna mi, bo ja słyszę skarb. I, wow, ile tu? Tu, pięknie. No nie! Na trzy osoby. Ej, ale to jest bez sensu. To w ogóle sensu nie ma. Dlaczego? Jakim prawem jest skarb, mamy dwie osoby, a jest, a jest na trzy? No przecież to jest w ogóle nielogiczne. Naprawdę. Jak dla mnie powinni zrobić aktywizację taką, że jeżeli na przykład jest jeden gracz, no to może on kopać sam skarby. Jeżeli na przykład jest dwóch graczy, no to mogą kopać tylko maksymalnie do, na dwóch graczy. No to to jest dla mnie troszeczkę bez sensu, że na przykład robię. Powinni to zmienić, bo serio to irytuje. Mnie to irytuje bardzo, że nie mogę otwierać skarbu, bo, bo kurczę, na trzy osoby, no ale przecież nie ma tylu osób, no to co mam zrobić, no? Co ja mam zrobić, przepraszam bardzo, jak nie ma tylu osób. A, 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 a na przykład ktoś nie ma przyjaciół, to co? Sad story po prostu. Jak tak można, no B S P? Wsiup! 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 A! Bum! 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 Siup! Łup! A! Ui! I mamy prawie pełne, no i oddajemy. Ciekawe ile mam punktów, bo nie sprawdzałem, więc jestem ciekawy, mam jedno H P i mamy teraz dwie minutki do końca mapki. Dobra, ja tu jeszcze będę troszeczkę kwa-, craftował, e, więc muszę tutaj craftować. Dobra, wystarczy mi chyba siedem, jak na razie. E, nie wiem w sumie gdzie mam stawiać te bomby, bo jest tego tutaj mniej miejsca. Badam tutaj i lecimy. Dobra, mam dwadzieścia dziewięć, nie jest to jakoś duży wynik, ale muszę uważać, żeby nie zginąć, więc teraz jest ważne, ważne, bo tam są właśnie te, te złe rzeczy, więc trzeba uważać, trzeba uważać. Niech to wystrzeli, żebym miał pewność. Pewność, że mnie to nie zabije. Yy, dobra, jesteśmy tutaj, teraz tu, hop, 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 teraz tu ładnie i elegancko, elegancko.
Okidoki. Tutaj dajmy boom. Dobra, kolejne dajemy szybciutko. Jestem ciekawy, ile będę mieć punktów. Jestem bardzo ciekawy tego, bo nie wiem, ile będę mieć tych punktów, ale mam nadzieję, że będzie to dosyć zadowalający wynik. Okidoki. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Dobra, idealnie, pięćdziesiąt pełne. No i to było bardzo dobre, więc uwaga, sprawdzamy. trzy, dwa, jeden. A, a w tym czasie Polska osiem może sobie zrobić z, ze mną zdjęcie. Chodź, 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 tutaj masz zdjęcie, rób. I uwaga, osiem tysięcy siedemdziesiąt siedem punktów. Naprawdę jak nagranie z samą jedną widzką, to naprawdę jest to wielki wynik moim zdaniem. A więc sobie niech robi. A ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika na kanale, no i pa pa!